Witam. Dzisiaj taki króciutki film, ciekawostka troszkę. Dwie rzeczy chciałem Wam powiedzieć, bo właśnie wróciłem z cięcia drewna. Była to kupa taka spora, grube bale, także musiałem wziąć dużą pilarkę, długą prowadnicę, ale okropne próchno, co pewnie po mnie widać, jak wyglądam po pilarce, też wszystko zapylone, jak ciąłem, to normalnie kłęby tego pyłu były. Nie dało się w ogóle <laughs> oddychać. I tutaj dwie ciekawostki. Po pierwsze, mimo że to była jabłoń, ale ona kilka lat leżała przykryta, ale kilka lat i powiem Wam, że drewno nie może długo leżeć. Nie każdy rodzaj drewna. Tutaj naprawdę piękne, grube jabłonie już praktycznie się nadają do niczego po kilku latach leżenia. One zwietrzały, spróchniały, tam nie było bardzo co zbierać. Także do palenia to prawie że się już nie nadawało w ogóle. Także to jest pierwsza sprawa, że drewno nie może leżeć w nieskończoność. Ono też się utlenia, traci swoje właściwości. 2-3 lata, oczywiście zależy od gatunku drewna, ale te miętsze drewna albo te wbrew pozorom drewna z drzew owocowych, bo ja mam tego sporo, one bardzo łatwo próchnieją, niszczą się, nie wolno ich długo trzymać. 2-3 lata i do spalenia, nie wolno dłużej, bo tracimy po prostu, tracimy wartości energetyczne bardzo szybko, a po kilku latach to już w ogóle nic nie ma, nie ma co zbierać. To jest pierwsza ciekawostka, a druga. Dosłownie mi to zajęło pół godziny, bo mam mocną pilarkę, więc tam ciach, ciach. Nie było tego dużo ilościowo, bo to były grube bale, więc ilościowo nie było dużo. Ale co ciekawe, dosłownie pół godziny pracy i pod koniec już pilarka nie chciała mi się wkręcać na obroty. Miała moc, ale nie chciała wchodzić na te wysokie obroty. I tutaj właśnie druga ciekawostka, że mimo że pracowałem krótko, a jednak filtr tak mi się prawdopodobnie, <laughs> domyślam się, że to chodzi o filtr, tak mi się zapchał, że już nie chciał w ogóle puszczać powietrza i pilarka nie miała siły się rozpędzić do wysokich obrotów. Zaraz zobaczymy, na miejscu nie mogłem otworzyć, dlatego że akurat w tej pilarce trzeba odkręcać śruby, żeby się dostać do filtra, więc dopiero teraz to odkręciłem. Ale zaraz zobaczymy, jak wygląda filtr powietrza i czy po wyczyszczeniu, przedmuchaniu, czy pilarka będzie mogła się wkręcać na wysokie obroty. To jest właśnie ciekawe, że tak niewiele trzeba było, dosłownie pół godzinki pracy w takim pylistym materiale i już pilarka praktycznie nie nadaje się do użytku. I tu też zwracam Waszą uwagę na to, jak ważne jest to, żeby dbać o ten filtr powietrza, żeby on miał przepustowość, bo jak nie ma, to pilarka po prostu nie chce pracować tak, jak powinna i można też uszkodzić oczywiście urządzenie, silnik. Także zobaczmy sobie. A tutaj nawet filtr trzeba odkręcać na śrubkę, <laughs> więc zaraz muszę śrubokręt przynieść.
Rzadko się zdarza, żeby na opaskę był filtr przymocowany, ale to jest starszy model pilarki. Całkiem fajny, gruby, papierowy filtr. Nawet mi się podoba, solidny, konkretny. I zobaczmy, czy pilarka w tej chwili po takim wyczyszczeniu, odpyleniu, to powiem Wam, że nawet do środka, a nie, to chyba teraz się dostało, jak dmuchałem. Chociaż nie, troszkę pyłu nawet do środka weszło. Jednak ten drobniutki pył, no naprawdę jest szkodliwa sprawa. Ale zobaczmy, jak pilarka teraz odpali po takim wyczyszczeniu. Czy to rzeczywiście była kwestia filtra w ogóle, że ona tak mocno osłabła? No to zobaczmy. Ale nie. Teraz to ona oddycha. <laughs> Jednak to był filtr. Wcześniej to w ogóle tak jakby połowa obrotów, jakieś, nie wiem, 7000, tak to brzmiało. Wyżej w ogóle nie chciała się wkręcać. Także filtr jest ważny. Jeśli zwłaszcza tniemy takie pyliste drewno, trzeba często sprawdzać, żeby nie męczyć pilarki, a kto wie, może nawet się uszkodzić. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.